Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ostatnio, jak wiecie, żona zerwała nadkole z przodu z uwagi na ten deflektor. Ona akurat wjeżdżała na krawężnik. Dzisiaj podjechałem pod krawężnik, parkując, i przyjechaliśmy w pięć osób, także auto trochę siadło. I chciałem wam pokazać, jaki jest właśnie problem. Przecież tu jest normalny krawężnik, wcale nie wysoki. I w tym momencie deflektor jest przycięty i jest jakiś centymetr luzu. Gdybym go nie przyciął, znowu bym ostro zawadził. Ostro zawadził, ponieważ jak jechaliśmy w pięć osób, to ja czułem, że znowu tutaj rysował po tym. Czyli auto było jakiś centymetr niżej. No i dziwić się, że można wyrwać całe nadkole. Dzięki, trzymajcie się.